Co łączy Michała Żewłakowa z Podbeskidziem? Nowy zawodnik Legii i klub z Bielska-Białej na ligową inaugurację czekają z największym zniecierpliwieniem.
No jest to dla mnie w pewnym stopniu egzotyka, mecz w polskiej lidze i nie ukrywam, że czekam na ten mecz z niecierpliwością.
Widzę, że każdy w tej drużynie chce wyjść w tym meczu ekstraklasowym i była ta rywalizacja, a teraz jest ona podwójna.
Żewłakow w Ekstraklasie zagra pierwszy raz od 13 lat. Podbeskidzie pierwszy raz w historii. Bielszczanie powalczą o utrzymanie, podobnie jak osłabione przed sezonem Widzew czy Korona. Andrzej Niedzielan jakby to przeczuwał i Kielce zamienił na Kraków.
Wystarczy tej walki o utrzymanie. Źle się gra, jak się gra, z myślą, że jest nóż na gardle.
Cracovia w końcu chce patrzeć w górę tabeli. W sąsiedniej Wiśle, Legii i Lechu tradycyjnie liczy się tylko tytuł.
Of course, it's always like this in the club like Wisła, the biggest club.
To oczywiste, wielkie kluby walczą tylko o mistrzostwo, tak jest w każdym kraju.
Ale tylko w Polsce mecze Ekstraklasy odbywać się będą aż na trzech arenach Euro 2012. W Poznaniu, Wrocławiu i Gdańsku. Mamy poczuć przedsmak Mistrzostw Europy.